You wanna step up, step up, you're gonna get knocked down, knocked down. If you wanna step up, step up, you're gonna get knocked down.
Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a przed nami kolejna noc z darmowym horrorkiem. Tym razem Inside. Studia jakiego to nie pamiętam, ale fajnie, fajnie menu rozpoczęte, w miarę oryginalnie. Na początek tylko sprawdziłem sobie kije, więc nic nie wiem z tej gry. I mam nadzieję, że będzie to ciekawy tytuł. Tu mamy jakiś wodospad krwi. Dźwięki jak najbardziej złowieszcze, czyli coś, co uwielbiam, a zarazem nienawidzę w grach. Co my tu mamy? Nic. Czy jesteśmy w jakimś chyba więzieniu? Czy w czymś, gdzie ludzie są przybici do ścian świecącymi pałkami, takimi jakie rozdają na koncertach, tylko trochę takimi mniej dorobionymi. Jeżeli więzienie to bardzo dziwne, bo okna bez krat. Co my tu mamy? Coś w pudełku? Nic. To jest. Już nic się nie dzieje. What the fuck? Spokój. No. Koniec tego wariactwa. Co się niby stało? A zniknął gościu stąd. Ja pierdolę. Nie no, klimat to jest. Nie powiem, że nie. Gdzie ten gościu teraz poszedł? Dobra. W takim razie idziemy w prawo do wodospadu krwi. Mam nadzieję, że... Wow! Wow! Fuck! Dobra. Chyba musimy wejść do góry. <laughs> Ej! Skąd to się leje? Jak to się leje? A, rozumiem, taki zajebisty efekt po prostu. Wiadomo, gierka indie. To raczej nie spodziewajmy się jakichś fantastycznych efektów. Dobra. Kolejne piętro wygląda bardzo podobnie. Wow, ale mam ciary. Uch. Lampy tym razem świecą na biało, a nie na czerwono. Na czerwono. Dobra, ślepy zaułek. Mam nadzieję, że po drodze powrotnej nic nie wystraszy. <laughs> Złudna nadzieja. Fuck, jakbyście widzieli moje... Ej, co jest? Ej, idźcie stąd! Jakbyście widzieli moje ciary na nogach nawet. Masakra. Dobra. No, wiedziałem, że trzeba was...
To będzie taki typowo jumpscare'owy horrorek. Jest tu jakiś cel czegoś czy coś? Uwaga! Bah! Kurwa, nie udało się. Co tutaj? Kolejne pomieszczenie, a tu nic. Co w tym pomieszczeniu mamy? Nic w środku. No nie. Uuuu. Nic się nie dzieje. A, szkoda. Dobra, piętro wyżej. Co my tu mamy piętro wyżej? Kurwa, jeszcze jedno piętro. Ciekawe, czy trzeba dojść do samej góry, czy co? A, kurwa. Ja pierdolę. Ale mam ciary wszędzie. Yo, man. Czerwony gościu leży. Spadłeś ze swojej miejscówki? Łóżeczko. Czy ja dobrze widziałem? Nie. Ach, to moje skojarzenia. Drugi czerwony gościu. Trzeci. Co wy tu? Nie ma... Ty ma... A, myślałem, że nie ma nóg albo coś. Modele są chujowe, podejrzewam, że miały coś innego przedstawiać. Co? Co tu pisze? Dim? Albo ja mam przywidzenia? Dobra. Idziemy dalej. Wśród pokoi... Po pokojach pełnych czerwonych kolesi. Powiedzmy, że są zarżnięci na śmierć. Cholera. Światełko z kamerki mi tak świeci w oczy, że tutaj słabo widzę trochę ten monitor. Ale dobra. Tu byliśmy. Podejrzewam, że piętro wyżej trzeba wejść. Tu brakuje na stole jednego z gości. Dobra, ślepy zaułek. Fajna gierka, fajna do nagrywania, fantastyczna. Do nagrywania właśnie moim zdaniem się bardziej lepsze są gierki właśnie tego pokroju Slenderów, tego takiego typu, które potrafią naprawdę nastraszyć, tak, buf! A takie, gdzie czuć klimat, to ciężko odczuć go oglądając jak... Dobra, może zbliżamy się do Danger Zone. Tutaj przewrócone stoły. Czyli szedł ten jakiś bardziej koksiasty gościu. Tu coś pisze? Nie. Krzesła aż krwawią. Ktoś się tak napierdolił. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, rekord jumpów, naprawdę.
O! To była buka chyba. Kurwa, aż latarka się wyłączyła. Ty gościu, wyluzuj. Już, już. Spoko majonez. Ja pierdolę, ta buka tu jest przerażająca. Jebana, już ją drugi raz widziałem. Dobra. Wcześniej widocznie nie weszła. Zszedł z tego, kolejny. Dobra, już tak nie dychaj. Fuck. <laughs> Moje serce to teraz będzie normalnie miało. Dobra, idziemy piętro wyżej. Jeżeli znajdziemy drogę do piętra wyżej, bo już się gubię, a tego nie lubię. Nie wiem, co będziecie chcieli w następnym odcinku Iri, czy to... Czy może coś innego mi zaproponujecie. Już mikrofon poprawię. Wyrzucone łóżka. Nie wiem, czy tu byliśmy. Nie ma tutaj niczego do oznaczenia ścianek w Iri. O kurde, chyba już tu byłem. Dobra, idziemy przed siebie. Mam nadzieję, że żadna buka nie wyskoczy. O. Nie. Przewrócony stół, kojarzycie? Bo ja tak, ale nie wiem skąd. Przewrócone łóżko. Tak samo, nie wiem skąd, ale kojarzę. Trzeba znaleźć wyjście. A, dobra. Chyba będę wiedział. Tu. Dobrze? Dobrze. Włazimy po schodach. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie hop. Hop. Hop, hop. O, takie jumpy to można. No. No. O. O. Co jest? O. Dobra. O, chyba ostatnie piętro. A może to przejdziemy. Ciekawe, czy się w ogóle to da przejść. Ło, teraz to się obsrałem. Otwarta przestrzeń i chuja widać. Czyli tutaj działa wyobraźnia tak zwana. Szukamy tutaj, czy coś jest przy ścianie. Najbezpieczniej jest przy ścianie iść, żeby się nie pogubić, żeby nie wleźć w środek tego czegoś. O, drzwi wyjściowe. Da się to otworzyć jakoś? Chyba nie. Dobra, chciałbym wyjść. Aha, tutaj będzie... Czyli muszę wejść na środek tego placu. Dobra, sami tego chcieliście. Nic się nie stało. Co jest? Mam tak łazić, aż zanudzę się.
Co jest? To chyba jest nieskończone jeszcze gierka po prostu. Albo miałem coś znaleźć, albo może coś leży na ziemi, klucz, czy coś. Dobrze, to chyba będzie na tyle moim zdaniem. Jeżeli znacie to rozwiązanie, to napiszcie mi. A jeżeli... O nie, mamy tę ścieżkę. A nie. <laughs> Nie, to jest... Stąd przyszliśmy po prostu. Dobrze. W takim razie to by było na tyle. Chyba że przejdziemy jeszcze raz. Nie, dobrze, nie będziemy sztucznie przedłużać. To by było na tyle. Dzięki wam wielkie i serdeczne za to, że byliście przy mnie przy tych ekstremalnych momentach. To nie wiem ile na... 10 jumpów? Nie wiem, w każdym razie do następnego. Na razie.